Julka, witaj. Co, zmęczona, gorąco ci? W takie upały to nawet mi się telefon szybko przegrzewa. <laughs> To co dzisiaj za filmik robimy? Dzisiaj wszystko będzie o... Leż sobie, leż. O akcesoriach Julki. Let's do this. Pierwsza podstawowa rzecz, którą musi mieć każdy królik, klatka. Tak, leż sobie, leż. Klatka potrzebna jest, żeby królik w nocy czegoś nie pogryzł. Bo króliki to takie gryzonie. I trzeba je pilnować, tak? Tak. Kamera cię zainteresowała, tak? No. Więc to pierwsza rzecz. Kuweta też musi być. Można na całej klatce, ale jak to gdzieś będzie robić tego, to się upapra w tych, no nie będę mówić. Najlepiej mieć kuwetę, dać do kuwety trociny, czy tam żwirek, cokolwiek dajecie, dać do kuwety i tam w jednym miejscu zwierzę będzie sobie robić, a to będzie miało czysto, tak? Siano. Potrzebne jest siano. To najważniejsze. I miska też najważniejsza. Picie zawsze. Zimna woda musi być. Zimna woda. Tak, Julka potwierdza, zimna woda. A czemu ty mi gryziesz? Nie, telefonu nie gryź. Nie gryź mi telefonu w obuzie. Woda musi być zawsze zimna. U każdego zwierzęcia. Czy macie psa, kota, królika, czy inne tam zwierzęta. Musi być zawsze zimna woda. Bez tego to nikt nie przeżyje. Bez picia.
Dawaj ta bluzka. Do góry.
Dobra, już wracam do Was. Teraz tak. Kolejne to jedzenie. Julka, <laughs> ty się tyłem do widzów odwracasz? Jedzenie. Ja jak zwykle siano i karma. Też musi być. Czasami dostanie chleb suchy, prawda? Bo jesteś taka brudna, że weź. Siano i karma musi być. Czasami dostanie chleb, marchewkę. Więc no. Zaraz wam pokażę, jaką dostaje karmę. Tak ona wygląda, a dostaję ją... Zaraz wam pokażę. Taką karmę dostaję z takimi dwoma królikami. Complete Koni Adult. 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 Nie wiem, jak się to czyta za bardzo. Tak ona wygląda, ta karma.
Julka bardzo ją uwielbia, więc jak ją uwielbia, nic jej po niej nie jest, bo ta karma to ona robi takie złe, rzadkie takie. A to jej nawet nic nie szkodzi, lubi tą karmę, więc jej dajemy tą karmę. Kolejna ważna sprawa, siano. Też bardzo ważne. Siano dostaje takie. Siano dostaje takie. Przed chwilą jej klatkę robiłam, więc siano dostaje takie. Tak, to jest tego. Kolejna ważna rzecz. Myślimy nad szelkami dla Julki, bo chcemy ją brać na dwór, żeby tak trochę trawki poskubała, tak? Żeby tak trochę tej trawki tam z dworu poskubała tego, nie? Tak. Patrzyliśmy wczoraj, ale ceny kosmiczne są. Więc tak myślimy, tak, gdzie tu tego. I kolejna rzecz, no też dostaję mlecze, tak. Tylko mlecze mam myte, w sensie, no tam, nie wiem, oni tak, ja mówię, żeby umyć, to oni twierdzą, że nie trzeba. Przecież nie wiadomo, jakie tam psy szczają tego i nie, niech zwierzę takie i tyle, bo ich to nie interesuje. Dobra, myślę, że to tyle. Mam nadzieję, że zaspokoiłyśmy waszą ciekawość. Nie, Julka? Tak. Czyli tak, klatka, siano, karma, kuweta, woda, trociny. To są ważne, podstawowe rzeczy dla królika. To tyle na dziś.